Mamy nowe zadanie główne.
Sprzęt to im da popalić.
Co trzeba zrobić?
Co dziś możemy zrobić dla Roswiecji? Gotowi do ostrzału. Tu ich zatrzymamy.
Tu załoga CKM-u.
Jakieś wielkość ma znaczenie.
O co chodzi?
O co chodzi? Musztrowanie CKM-istów.
Nowe rozkazy? Przecieramy drogę.
Mów, czego to im da popalić.
Jakieś nowe informacje? Tam?
Pomóc w czymś?
Co dziś możemy zrobić dla Roswiecji?
Spacerkiem.
CKM gotowy!
Tworzymy stanowisko ogniowe.
Tu załoga CKM-u.
Tu ich zatrzymamy.
Potrzeba oddziału?
Musztrowanie CKM-istów.
Czekam.
Słucham. Idę. Tu będzie dobrze.
Co dziś możemy zrobić dla Roswiecji?
Obsługa karabinu gotowa, by służyć Roswiecji.
Gotowi do ostrzału. Rozstawianie broni. Ma ktoś ochotę na partyjkę Wista? Tu jest grupka! Tu CKM! Tam jest kilku wrogów.
Gotowa do... Kończę ich!
Samotna jednostka wroga.
I mnie zabić!
To wróg!
Załatwione.
Atakuję! Czas im dać nauczkę.
Naprzód!
Kolejny oddział z głowy. Ostrzeliwują mnie!
Ciało na
Unicestwić ich!
Tu CKM!
Mów!
Mną się nie przejmujcie.
Odwrót!
Już ja tu zrobię porządek! Wroga zniszczona.
Szukacie ochotników?
Tu załoga CKM-u.
Mnie tu nie ma.
Co dziś możemy zrobić dla Roswiecji?
Potrzeba oddziału?
Wróciliśmy. To nie są mundury naszych.
Jakieś wskazówki? Bierzemy się za CKM.
Gotowy. Załatwię to.
Jest ich cała przewaga.
Tylko się nie zabierz małej dla ojczyzny.
Już rzucajmy w nich narzędziami.
Pokonaliśmy!
Nowy system uzbrojenia.
Strzelamy! Wojska rozbite.
Tu CKM! Strzępy!
CKM gotowy.
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana. Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana.
Bawię ich, zanim się spostrzegli. Gotowi do ostrzału.
O co chodzi?
Co dziś możemy zrobić dla Roswiecji? Skoro trzeba.
Potrzeba oddziału? Musztrowanie CKM-istów.
Mów, bierzemy się za CKM.
Kto by nie chciał?
Chciał postrzelać z CKM-u.
Co się dzieje? Wszystko będzie dobrze.
Nowy system uzbrojenia gotowy do walki.
Daję zabrać każdą drobinkę.
Gotowi do ostrzału. Obsługa karabinu gotowa, by służyć Roswiecji. Było miło.
Coś do zameldowania?
Co dziś możemy zrobić dla Roswiecji? Tu załoga CKM-u.
O co chodzi?
Gotowi do ostrzału.
Coś do zameldowania?
Co dziś możemy zrobić dla Roswiecji?
O co chodzi?
Tu bierzemy się za CKM. Jakieś kto by nie chciał postrzelać z CKM. Bierzemy się za CKM.
CKM karabinu gotowa, by służyć Roswiecji.
Tu kto by nie chciał, bierzemy się za CKM.
Nowy system
Nie ma lepszych.
Obsługa karabinu gotowa, by uzbrojenia gotowy do walki.
uzbrojenia gotowy do walki.
Gotowi do ostrzału. Tu ich zatrzymamy.
Meldujemy wielu wrogów.
Działo na rozkaz im!
Jednostka osiągnęła rangę elitarną.
Z odpowiednim sprzętem wszystko jest możliwe. Ha, nie ma nic.
Działo obsadzone.
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana. Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana.
Widzę tu wiele celów.
Co mamy zrobić?
Słucham? W płomieniach! Czego? Podpalam!
Załoga zgłasza gotowość.
Informacje? Wykończę ich!
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana.
Z nami nie zadziera. Przygotować się do strzału. Cel, przygotować się do strzału. CKM pod ostrzałem.
Co trzeba zrobić? To się może przydać.
Co możemy zrobić dla ojczyzny?
Co teraz?
Teraz będzie działać.
Spokojnie, bez obaw.
Mną się nie przejmujcie.
Wrogowie tam!
Słucham. Zabieram zasoby.
A macie!
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana.
Sto! Oznaczać cele! Już po nich!
Nie mieli żadnych szans.
Do ataku! Wróg!
Mnie tu nie ma.
Tylko się nie zatnij, maleństwo! Tak?
Wykończmy ich!
Zastrzel go! Czego?
Saperzy do boju!
Działo na rozkaz!
To nic nie da!
Straciliśmy oddział piechoty.
Naprzód.
Tak!
Tu CKM! Skoro trzeba.
Wy ostrożnie!
Jesteśmy pod ostrzałem!
Mów!
Co trzeba zrobić?
Pistolet! Co?
Słucham. Widzę cel! Czas na fajerwerki.
Strzelają!
Naprzód!
Što?
Potrzebuję jakiegoś planu! Siedzą mi na karku! Paszą, paszą! Kryję się! Wykończę ich!
Nowe zamówienie?
Sprzęt gotowy! Lepiej rzucajmy w nich narzędziami!
Zamieniam się w słuch! Chowam się! Natychmiast!
Mów! Zawsze widzieliśmy gorsze cztery.
Co? Paszą, paszą! Robi się niebezpiecznie! Szybko! Kryję się! Bystra!
Saper, co teraz?
Naprzód!
Bez zatrzymywania się! Wróg strzela!
Zamieniam się w słuch! Paszą, paszą! Chowam się! Bystra! Wykończę ich!
Mów, czego potrzeba.
Aż tak dobra nie jestem! Da! Idę! Chowam się!
Saperzy meldują się na rozkaz.
Przykucnę tam. Naprzód!
Jakieś saperzy w tarapatach! Wycofujemy się!
Potrzebuję! Widzę cel! Następnym razem się przygotujcie.
Mów, czego potrzeba. Na odwrót! Tu saperzy. Wielkość ma znaczenie.
Nowe zadanie?
Już zaczynały nas tyłki boleć od siedzenia.
Mną się nie przejmujcie. Co trzeba zrobić? To się może przydać.
Saperzy odzyskują siły!
Nie ma lepszych. Czas na odwrót!
Planujemy coś?
Wróciliśmy. W większości. Saperzy odzyskują siły!
Obsadzamy CKM.
Jestem gotowa.
Tu saperzy. Zobaczmy, co się da zrobić. Nowe zadanie?
Grenadierzy wycofali się!
Tu saperzy. Kto by nie chciał postrzelać z CKM-u? Walki nie ustają. Nie wiem, kiedy wrócimy do domów.
Co mamy zrobić?
Sprzęt gotowy. Nowe zadanie? Bierzemy się za CKM.
Planujemy coś? Tu będzie bezpiecznie.
Gotowa do akcji.
Mów, czego potrzeba.
CKM gotowy!
Nowy system uzbrojenia gotowy do walki.
Jakieś nowe... Zabieram zasoby.
Tu saperzy. Ha, nie ma nic, czego byśmy nie załatali. Patrzcie, ilu ich czekam! Dobre miejsce na pożar!
Poproszę o jakieś zadanie.
Obrywam! Spalić wszystko! Dalej!
Z nami nie
Na popiół!
Zwiększamy siłę ognia!
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana.
Z głowy.
Co znowu? Do likwidacji!
Mów, czego potrzeba. Zobaczmy, co się da zrobić.
To wam nic nie da, dranie!
Zostawcie to dla nas!
Ja albo wy!
Gotowość!
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana. Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana.
Zwiększamy siłę ognia! Im się spostrzegli!
Pomóc w czymś, to pomoże wszystkim.
Teraz będzie działać.
Gotowa do... Wezmę sobie.
Tu saperzy. Ha, nie ma nic, czego byśmy nie załatali.
Czego potrzeba?
Niech zgadnę.
Co się...
Oddział zniszczony!
Przepuścić sanitariuszy. Wstrzymajmy się na chwilę.
Mną się nie przejmujcie. Jakieś nowe informacje? Oczywiście.
Jednostka osiągnęła rangę elitarną.
Co słychać?
W czym pomóc?
Cele! Niespodziankę! Nie mieli żadnych szans.
Potrzebujesz... Właśnie tego potrzebowaliśmy.
Gdzie się wszyscy podzieli?
Jestem gotowa. Tu będzie dobrze.
Pomóc wszystko będzie dobrze.
Gotowi do drogi. Krok po kroku.
Co trzeba zrobić? Zabieram zasoby.
Powinno wytrzymać. Nowe zadanie?
Czego potrzeba?
Jakieś nowe informacje? To się może przydać.
Powinniśmy napisać listy do rodzin, póki możemy.
Mnie tu nie ma.
Jestem gotowa. Naprzód! Niedługo wrócę!
Jednostka wroga blisko.
Robi się gorąco! Tu CKM! Rozwalić ich! Tak? Cel rozpoznany. Co tu załoga CKM? Działo obsadzone. Dawaj do ostrzału! Co słychać? Nie odpuszczajcie im! Wróg!
Co trzeba zrobić?
Jakieś wskazówki? Zobaczmy, coś się da zrobić.
Załoga, przygotować się do strzału!
Siły przeciwnika w polu widzenia.
Straciliśmy system uzbrojenia. Straciliśmy oddział piechoty.
Gotowa do
Pod ostrzałem!
To! Potrzebuje ktoś mojego miecza?
Tym razem tylko jeden.
Dobrze, lepiej się schowam.
Tu załoga CKM. Zajmowanie nowej pozycji!
O co chodzi?
CKM pod ostrzałem.
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana.
A hero has gained
Tutaj masz!
Działo obsadzone! Rozwalić ich! Gotowi do ostrzału!
Jazda!
O co chodzi? Wiole.
Skradam się w cień.
Zwarci i gotowi.
Nowe zadanie?
Nie ma lepszych.
Saperzy odzyskują siły.
To nie będzie zwykły ogień zaporowy.
Jakieś wskazówki? Zapraszamy do swoich. Nowe zadanie? Sprzęt gotowy. Widzimy. Nowe zadanie? Nie ma nic, czego byś kto by nie chciał postrzelać z czego potrzeba.
Mów, Szukacie ochotników?
Jestem go. Wezmę sobie.
Co dziś możemy zrobić dla Roswiecji?
Wymienić olej?
Nowe zadanie? Zobaczmy, co się da zrobić.
Jakieś nowe informacje?
CKM gotowy. Obsługa karabinu gotowa, by służyć Roswiecji.
Nowe rozkazy?
Tu saperzy.
Co teraz? Do wesela się zagoi.
Tu załoga CKM-u. Tworzymy stanowisko ogniowe.
Nie ma lepszych.
Harcownicy.
Gotowi do ostrzału. Rozstawianie broni.
O co chodzi?
Coś do zameldowania?
Nowe zadanie?
Mam jednego! Będzie działać. Przypieszmy ich! Podpalam! Mam tu smak.
No, chodźcie na pewną śmierć!
Zobaczmy, czy im się upiecze.
Zlikwidowałam oddział.
Ogniwo na celowniku!
Poproszę o jakieś zadanie.
Jednostka osiągnęła rangę
Co dalej?
Jednostka osiągnęła rangę elitarną. Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana.
Strzelamy!
Poproszę o jakieś zadanie.
Dawaj! Na strzelbę!
Wróg mnie atakuje!
Widzimy wiele wrogich celów!
Co możemy zrobić dla ojczyzny? Ej, łapy precz od zapalników!
Załoga Zastrzel go!
Potrzebujemy pomocy!
Jedna z naszych jednostek osiągnęła status weterana.
Nadchodzą Oliwier!
Zostawcie coś dla nas!
Jednostka osiągnęła rangę elitarną.
Zwiększamy
Tutaj ja albo wy!
Dedykuję to zwycięstwo tobie, panie mój.